Wie auch viele andere Unternehmen beschäftigen wir uns bei Roto bereits seit einiger Zeit mit Digitalisierung.
Jak wiele innych firm, także my w Roto już od dłuższego czasu pracujemy nad rozwojem cyfryzacji.
Ein Teil unserer Projekte zielt auf die Vernetzung und Automatisierung in Fertigung, Logistik, aber auch in administrativen Bereichen, um Tätigkeiten schneller und sicherer zu machen.
Aby zwiększyć szybkość działań i ich bezpieczeństwo, kilka naszych projektów skupia się na rozbudowie sieci i automatyzacji nie tylko w produkcji i logistyce, ale także w administracji. Nasz nowy system M E S umożliwia nam rejestrowanie wszystkich danych dotyczących maszyn.
Durch unser M E S-System sind wir in der Lage, alle Maschinendaten digital zu erfassen. So können wir die Störungen in der Produktion aufzeigen und eliminieren.
Pozwala to na identyfikację i eliminowanie zakłóceń w produkcji.
Wir können somit Maschinen Stillstandszeiten vermeiden und den Lieferservice zum Kunden nochmals verbessern.
Możemy dzięki temu uniknąć przestojów maszyn i jeszcze bardziej usprawnić obsługę klienta.
Weiterhin ermöglicht uns die Digitalisierung die Prozessfähigkeit, unsere Teile in Echtzeit zu überwachen.
Ponadto cyfryzacja daje nam możliwość monitorowania procesu produkcji w czasie rzeczywistym.
So sind wir in der Lage, die Qualität unserer Produkte sicherzustellen.
Dzięki temu możemy zapewnić wysoką jakość naszych produktów.
Durch den Einsatz modernster Roboter in der Fertigung steigern wir unsere Effizienz.
Zwiększamy wydajność, stosując w produkcji najnowocześniejsze roboty.
Zusätzlich wird der logistische Transport im Werk mit fahrerlosen Transportsystemen organisiert.
Logistyka w zakładach zorganizowana jest z wykorzystaniem bezzałogowych systemów transportu. Dzięki zautomatyzowanemu pobieraniu towarów unikamy przestrzeni buforowych i skracamy czas realizacji zamówień.
Durch die vollautomatische Abholung der Ware vermeiden wir Pufferplätze und können die Durchlaufzeiten reduzieren. Um noch schneller agieren zu können, werden wir zukünftig auch im Außenbereich unserer Werke die Transporte fahrerlos abwickeln.
By działać jeszcze szybciej, będziemy w przyszłości wykorzystywać transport bezzałogowy także na zewnątrz naszych zakładów. Ważnym projektem pilotażowym w naszej strategii cyfryzacji jest druk trzy D.
Ein wichtiges Pilotprojekt in unserer Digitalisierungsstrategie ist der drei D-Druck.
Z jego pomocą chcemy być na bieżąco z rosnącym zapotrzebowaniem na zindywidualizowane produkty o krótkim czasie wprowadzenia na rynek.
Mit Hilfe des drei D-Drucks möchten wir den steigenden Anforderungen hinsichtlich individualisierter Produkte bei gleichzeitig kurzer Time to Market gerecht werden. Wir haben die Möglichkeit, die Zeitspanne von der ersten Idee bis zur Auslieferung zum Kunden extrem zu verkürzen, da wir die Bauteile nach der Erstellung eines C A D-Modells sofort mit dem drei D-Druckverfahren produzieren können.
Daje nam to możliwość znacznego skrócenia czasu od pomysłu do dostarczenia produktu klientowi, ponieważ po opracowaniu modelu C A D możemy natychmiast wytwarzać elementy w procesie druku trzy D. Cyfryzacja obejmuje wszystkie procesy w Roto, także sprzedaż i kontakt z klientem.
Digitalisierung umfasst selbstverständlich alle Prozesse bei uns bei Roto, also auch den Vertrieb und die Kundenansprache.
Dzięki Roto City stworzyliśmy cyfrową platformę komunikacji, która stanowi doskonałe wsparcie w doradztwie produktowym oraz w wymianie informacji z naszymi klientami i zainteresowanymi uczestnikami rynku.
Mit unserer Roto City haben wir eine digitale Kommunikationsplattform geschaffen, die uns super in der Produktberatung und im Austausch mit unseren Kunden Interessierten unterstützt. In dieser virtuellen Stadt finden sich ähnlich wie in jeder Metropole alle möglichen Gebäudetypen, vom Einfamilienhaus über Krankenhaus, Schule bis hin zum Wolkenkratzer.
W wirtualnym mieście na wzór dzisiejszych metropolii znajdują się wszystkie typy budynków, od domów jednorodzinnych po szpitale, szkoły i drapacze chmur.
Und unsere Kunden erleben gemeinsam diese City mit unseren Roto-Berater und Beraterinnen und können hier unsere Beschlagslösungen kennenlernen und wir können gezielt auf die individuellen Bedarfe eingehen, je nachdem, welches Objekt gerade Relevanz hat für unsere Kunden.
Nasi klienci poznają to miasto podczas spotkań z doradcami Roto i dowiadują się tu o rozwiązaniach naszych okuć. W tej obrazowej sytuacji możemy zaproponować im indywidualne rozwiązania.
Ein weiteres Tool, das wir im Vertrieb nutzen, ist der Beschlagkonfigurator Rotocon Orders.
Kolejnym narzędziem, które wykorzystujemy w sprzedaży, jest konfigurator okuć Roto ConOrders.
Denn damit können unsere Anwender ihre eigene Beschlagsgarnitur selbst online zusammenstellen, in jeder Öffnungsart, in jedem Rahmenmaterial und in jeder technisch zugelassenen Konfiguration und das mittlerweile in siebzehn Sprachen.
Umożliwia on producentom okien samodzielny dobór indywidualnego zestawu okuć online, w każdej konfiguracji zatwierdzonej pod względem technicznym. Obecnie jest on dostępny w siedemnastu językach.
In unseren Prozessen müssen Daten immer korrekt und aktuell sein.
Dane w naszych procesach muszą być bezbłędne i aktualne.
So sammeln wir beispielsweise an einem unserer Standorte Erfahrungen, wie eine autonome Flugdrohne beim Abgleich von Lagerdaten mit physischen Lagerplätzen unterstützen kann, um mögliche Fehler zu erkennen.
Na przykład w jednym z naszych oddziałów pracujemy obecnie nad wykorzystaniem dronów w porównywaniu danych magazynowych z faktycznym obłożeniem miejsc składowania w celu wykrycia ewentualnych rozbieżności. W rezultacie zapewniamy dostępność towarów i niezawodność dostaw, dzięki którym klienci postrzegają nas jako wiarygodnego partnera.
Am Ende stellen wir so eine Warenverfügbarkeit und Liefertreue sicher, durch die uns der Kunde als zuverlässigen Partner wahrnimmt.
Der Roto Campus setzt schon seit vielen Jahren darauf, modernste Methoden der Wissensvermittlung einzusetzen.
Kampus Roto od wielu lat stosuje nowoczesne metody przekazywania wiedzy. Szkolenia obejmują także moduły e-learningowe i prezentacje zdalne online.
Die Schulungen umfassen auch E-Learning-Module und Live-Online-Trainings.
Naszym partnerom na całym świecie zapewniamy w ten sposób informacje na temat okuć Roto z uwypukleniem największych korzyści dla klienta.
In diesen vermitteln wir unseren externen Partnern weltweit Informationen zu Roto-Beschlägen mit größter Kunden-Nutzen-Orientierung. Das international aufgestellte Trainerteam kann dank digitaler Möglichkeiten flexibel und in der jeweiligen Landessprache fundiertes Wissen weitergeben.
Dzięki możliwościom cyfryzacji międzynarodowy zespół trenerów przekazuje ugruntowaną wiedzę w najbardziej przystępny sposób w języku danego kraju.
Zusätzlich haben unsere Kunden Zugriff auf eine Plattform, auf der sie die Schulungsinhalte dann im Nachgang nochmals anschauen und vertiefen können.
Nasi klienci mają poza tym dostęp do platformy szkoleniowej, na której mogą zapoznać się z materiałami i pogłębić wiedzę.